Odleciał, czy co?
Nie wiem. Nie, leci, leci, leci. Zro zrobił, zrobił rogala i leci. Kurwa, zagrował z pięćdziesiąt zombiaków oczywiście.
Ciekawe, czy na nas poleci, ciekawe, czy nas widział, bo świecił po mnie.
Zapomniałem, że to ma to gówno ma reflektory. Ja ostatnio powiedziałem, że te helikoptery można pierdolić w nocy, ja zapomniałem kompletnie o tym.
Haha. Co robimy?
No, na razie się nie ruszaj, bo generalnie tu jest imprezka. Nie wiem, w którą stronę poleciał, czy, czy tak jak wtedy, co go pierwszy raz widzieliśmy.
Nie słyszę go, jeszcze frunął gdzieś.
Leci znowu.
Wraca, no. Gdzie on chyba wylądował.
No, na chwilę wylądował chyba.
Mógł postawić swoich, słuchaj. Mogą tu biec.
Nie, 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 nie sądzę, żeby nas widzieli. Znaczy, nie wiem, kurwa, ciężko mi powiedzieć, jaka jest widzialność z tego pojazdu. Nie, on, widzę go, widzę go, cały czas. Yy, no, widzisz go?
Też go widzę. Wisi.
Tak jest.
Wisi, wisi. Może, żeby się do nas działem nie odwrócił, bo będzie źle.
No, tak jak teraz. <laughs> Nie no.
Alt F cztery.
Nie będziemy cipami. Znaczy, ja go trzymam w razie czego na muszce, ale nie wiem, co mi to może dać.
No, też nie mam pojęcia.
Ale bardzo wolno, bardzo wolno leci. Bardzo, bardzo, bardzo. Nie wiem, czy on nas widzi. Nie wiem, czy mam do niego strzelać. Czy mam do niego coś powiedzieć, <laughs> kurwa.
Nie wiem, zostaw.
Patrz, jest kurwa kuresko blisko po prostu. Teraz wisi cały czas w miejscu.
Nokto mogą mieć.
Mogą mieć.
A jak mają nokto, to jesteśmy w dupie, kolego.
No jesteśmy.
Będą mieli, jak oni tu wylądują. <laughs> Byśmy musieli w krzakach siedzieć.
Kurwa, nie ma choinek. <laughs> No kurwa jest... Nie, oni nas widzą na sto procent, no nie wierzę. No nie ma chuja, no przecież nikt by kurwa taki głupi tutaj nie ten. On, on wylądował, nie, on wylądował chyba, wiesz?
Wychodzimy.
Bo widzę, jak się kurzy.
No może idą po nas.
Jak mają działo zepsute?
Wstałeś, widzisz ich tam? Bo ty jesteś bliżej.
Nie widzę ich, ja stoję za krzakami.
Są, wyszli. Nie, nie, to zombiak, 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 zombiak.
Nie, on wisi, on wisi nad ziemią.
Wturlaj Wturlaj się z powrotem, wturlaj.
A on celuje w ogóle gdzieś w inne miejsce, wiesz?
Masakra.
<laughs> Chłopie, nie wiadomo, co się dzieje, no.
Kurwa ta... Znowu jebany helikopter, no.
Co robimy? Ej, o, strzelają.
O! Do nas?
Tak. Przede mną. Walną pocisk.
To co, spierdalamy czy strzelamy do nich?
Nie wiem, ja ich nie widzę.
Biegną do nich zombiaki. Nie, nie biegną. Czy na brzeg, czy strzelamy, czy na brzeg?
Nie wiem, stary, nie wiem. Może to tylko do zombiaków ładowali. To w ogóle zombie w ich stronę idą.
Jest, jest gunner, jest gunner. Strzelam do niego. Mam do niego strzelać?
Bi, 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 bi.
Zajebał mnie. Zginąłem. Nies- niestety.
Co, on jest kuloodporny?
Maniek mnie zabił. Strzelasz do niego?
Strzelam, strzelam, dostałem.
No, moim zdaniem go trafiłem przynajmniej, kurwa, sto razy, nie?
Ja też, stary, to jest haks. Niemożliwe.